Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Dying Light. Słuchajcie, oczywiście ostatnio rozbiliśmy tą szajkę tych podrabiaczy leków. W tej chwili mamy skontaktować się chyba z GRE. Skontaktuj się z GRE, dokładnie. Czyli tam sobie podążymy w tym kierunku. Jestem troszeczkę w innym miejscu, ale to nie znaczy, że coś robiłem tutaj na boku. No oczywiście oprócz zabijania zombiaków, ale chodzi mi o misję. Żadnych misji nie wykonywałem. Aktywuj pułapkę świetlną. Nie, nie będę tego robił. Dobra, i to jest gdzieś tu, chyba na dachu. Nie chyba, a na pewno. Będę musiał wejść wyżej, żeby po prostu skontaktować się ze swoimi. Dobra, weźmiemy, tu wejdziemy. Przeszukajmy, czy czegoś tu nie ma ciekawego. Coś jest... A, widzicie. Gaz rurka. Bierzemy. No i trzeba by było tam wejść. Chyba po tym na pewno wejdziemy. <laughs> Po tym na pewno wejdziemy.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie. Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy. Skontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
No dobra, czyli tak, kontakt oczywiście nawiązaliśmy z GRE. Teraz musimy się udać 283 metry przede mną jest oczywiście ten cel, zaraz zobaczę. Nie, nie zaznaczaj tych punktów. Kurczę, jestem przyzwyczajony cały czas do GTA, wiecie, bo tutaj, żeby mapką poruszać, trzeba było, w GTA oczywiście, trzeba było nacisnąć najpierw X. I tak z przyzwyczajenia walę tym X-em w tom i z powrotem. Ale okej, dobra, zejdziemy niżej. I przebiegniemy się ten kawałek. A, biegnij tędy. Tutaj jest dach, zaraz wskoczę do góry, super. Czym więcej oczywiście się poruszamy tym parkurem, tym szybciej zdobywamy właśnie nowe poziomy i nowe umiejętności. No i oczywiście to samo dotyczy walki. Czym więcej walczymy, tym szybciej <laughs> zdobywamy poziom, ale to chyba jasne.
Dobra, was na razie <laughs> minę, bo niestety, ale sprzęt bardzo szybko się tu rozpada. Oj, straciłem troszeczkę energii. No ale chyba wystarczy, aby się dostać do tego miejsca. Tak, jestem już bliziutko. O, touchpadem też mogę zaznaczać
Crane, w kotle ląduje 3/4 zrzutów. Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
znacznik.
Już lecę.
No jestem już, wiecie co, w tym okręgu chyba. Teraz się troszeczkę zmieniło to.
Jade,
Kurczę, no.
zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika, że większość zrzutów ląduje dokładnie w tym rejonie.
Otwieranie zamków trudne. Zastanawiam się, czy dam radę. No zobaczmy. Czekajcie. Oj. Kurczę, no niestety. Nie, nie będę próbował, wiecie co? Będę musiał chyba zwiększyć troszeczkę umiejętności w tym zakresie. I wtedy dopiero próbować otworzyć tą skrzynię. A szkoda, bo te skrzynie na pewno mają coś wartościowego. Mogę jeszcze sprawdzić, czy tu w środku czegoś nie ma. Tu nic. Tu pewnie alkohol będzie. O, jest. <laughs> Dobra, i mam jakiś batonik. Hałwa. Super.
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Otwieranie zamków. No i chyba się udało. Kawa i zwykła rura. Tylko tyle. Muszę wejść wyżej na ten budynek. Wejdziemy tu? Nie, tutaj nie wejdę, chociaż... O, coś się chwycił. No niestety, ale tam wyżej, wiecie co, stąd chyba nie wskoczymy. Będę musiał znaleźć jakieś inne wejście. O, tu chyba tędy. Też nie wejdę. <laughs> Puść, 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 puść. Spróbujemy tu. Dobra. Jeszcze troszeczkę wyżej. Powinienem być w dobrym miejscu. Uuu, pusto.
Oczywiście, nic tu nie ma.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
Dobra, <laughs> nie ma czasu. Lecimy, słuchajcie. Po nasze paczuszki. Niestety, ale będziemy musieli się spieszyć. Dobra, zaraz się troszeczkę zmęczę. Oj, oj. No niestety, dobra. <laughs> Już wstał. Co jakiś czas oczywiście muszę tutaj odpoczywać, bo no wiadomo, co się dzieje. Czekajcie, jakbyśmy sobie tam przeskoczyli. Dobra. Kurczę, co jest? <laughs> Myślałem, że tam wskoczę.
Cholera, spóźniłem się. Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlag. Dobra, zostaw to już. Znajdź drugi zrzut. Kieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu.
Dym z flary. Powiadasz? No dobra, gdzieś w tamtym kierunku. Cholera, szybko tu przybyli. Myślałem, że zdążę. Ale chyba tak miało być. Jeszcze zobaczę dokładnie. To jest nowy teren ogólnie. Widzę, tam nie byłem jeszcze. Aj, niepotrzebnie, czekajcie. Touchpadem też możemy zaznaczać te znaczniki, więc dlatego tutaj też mi się zaznaczają. Cholera, chyba się nie odzwyczaję z tym. Dobra. Kurczę, robi się coraz ciemniej, wiecie co? Zbliża się noc i jest... No nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
Dobra, to jest tutaj. W tym miejscu. Chyba jest skrzynia. Okej. Wow, jeszcze jeden. Dobra, dobra, dobra. Szybciutko, szybciutko odzyskaj tą energię. Super. Dobra, biorę skrzynię i spadam stąd.
Jest. Jak ja mam to wszystko wziąć?
Tu Crane. Właśnie zbieram antyzynę ze zrzutu.
Dobrze, Crane. Otwiera to nowy kierunek twoich działań. Czas przyjrzeć się Raisowi. Słuchaj uważnie. Jest bardzo prawdopodobne, że to Rais jest twoim celem. Jeśli więc znajdziesz zrzuconą paczkę z antyzyną, zniszcz ją.
Co? Czemu?
Wymusi to nawiązanie kontaktu z Raisem. Możesz do niego iść jako przedstawiciel Breckena.
Ale od tego zależy życie cywilów.
Wszyscy walczymy tutaj o coś większego. Pamiętaj o tym.
Jade, znalazłem zrzut. Nie ma w nim antyzyny.
Nic? No żeż kurwa mać! No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, budzą się koszmary. Nie mogą cię zobaczyć.
O cholera! Usłyszeli mnie.
O fuck. Dobra, nadchodzi noc. Szlag, co mam robić? Oni są strasznie szybcy. Goni mnie jeden. Cholera, nie jest dobrze. Ale mam stracha naprawdę teraz. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jest niedobrze. <laughs> Jest niedobrze, bardzo niedobrze. Jedyne, co mogę tutaj używać, to latarka ta ultrafioletowa. Ale zaraz chyba będę... Uda mi się, musi mi się udać. Rozgrywka nocą. Czekajcie, punkty siły i zwinności są podwajane w nocy. Za ucieczkę przed pościgiem w nocy dostajesz dodatkowe punkty zwinności. Im dłużej przetrwasz w nocy poza bezpieczną strefą, tym więcej punktów przetrwania otrzymasz. Nieźle. Zgubiono pościg. Ale powiem wam szczerze, nie chcę do tego <laughs> wracać. 36 punktów zwinności dostaliśmy. Okej, pogadajmy. No nieźle. Powiem wam szczerze, że nic nie widać w nocy. Naprawdę nic. Gdyby nie ta latarka,
Dotarłem do wieży w jednym kawałku.
to by było słabo.
Teraz wiem, co czuł Brecken po całonocnym bieganiu. To nie są przelewki. Muszę mu powiedzieć, że nie udało mi się wrócić z antyzyną. Czuję się okropnie, kłamiąc im wszystkim, ale GR ma rację. Są wyższe priorytety.
Dobrze, wiecie co, porozmawiamy oczywiście chyba z Jade, tak mi się zdaje, albo z no właśnie z nim. <laughs>
Brecken, daj spokój. Potrzebujemy antyzyny.
Brecken, o właśnie.
No wiem, ale kupować od Raisa? Chyba żartuję.
Na litość boską ja pójdę. Nie boję się.
Absolutnie nie, gadaliśmy już na ten temat.
Nic nie ustaliliśmy. Ty zadecydowałeś, ja...
Ja pójdę.
Zwariowałeś?
Cóż, ten cały Rais nigdy mnie nie spotkał. Mam czyste konto, prawda?
Ludzie, dajcie mi i Crane'owi minutkę, co? Na pewno się na to piszesz?
Ktoś musi, prawda?
Wielkiego wyboru nie mamy. Placówka Raisa jest tu. Ty. Obadaj, ile nas by to kosztowało i wracaj mi tu żywy.
Okej, układ z Raisem. Kup antyzynę od Raisa. Wzrost poziomu przetrwania. Możemy zobaczyć. Tutaj już mamy czwarty poziom ogólnie. Możemy rozdać wspomagacze. Możemy zobaczyć jeszcze tutaj dwie umiejętności. Żywiołowe gwiazdki do rzucania. Naucz się wytwarzać gwiazdki do rzucania z trzema dodatkowymi efektami. Zamrażające, zapalające i wybuchowe. Początkujący handlarz. O, czekajcie. Zwiększ swoje umiejętności targowania się, obniża ceny w sklepach o 10% i to by mnie naprawdę interesowało, więc damy w to. Ogólnie rzecz biorąc, ile ja mam kasy? Ekwipunek. 518 dolarów i słuchajcie, musiałbym sprzedać troszeczkę rzeczy, bo chyba te papierosy i kawa, te różne takie pierdoły, to mogę to wszystko posprzedawać. Może troszeczkę zyskamy. Handluj, sprzedaj. No i zobaczmy, cenne przedmioty. Kawa, 400 dolców będzie za to. Papierosy, stuwa. Komponenty to sobie zostawimy.
Ekwipunek także, bo zobaczcie, to grosze kosztuje tak naprawdę, a mi się na pewno lepiej przyda. I teraz chciałbym zobaczyć, co ty masz tu ciekawego. Plan pijawa przemysłowa. Wywołuje krwawienie u wroga. To jest oczywiście plan. Dobrze. Klasyczny kij baseballowy, krótki, prosty nóż. Jaka to jest obrażenia 30, tak? Trwałość 60. No tu już jest lepiej z trwałością. Właśnie ta trwałość troszeczkę mnie tutaj niepokoi. Strasznie szybko się psują te rzeczy. Kabel zasilający. Mamy także, słuchajcie, gwiazdki do rzucania. Lepsza gwiazdka do rzucania, apteczka, petardy, wytrychy. No dobra. I co wy na to? Kupić ten nóż? Kupiłbym go. Dobra, kupimy ten nożyk. Młotek stolarski. Będę teraz zbierał, wiecie co, na chyba klasyczny kij baseballowy. 2672. Ma aż 61 obrażeń i trwałość 52, więc no dosyć dobry. 42, oczywiście później pewnie można to ulepszyć. Zaraz, założymy sobie to. Ekwipunek zwykły, o, krótki, prosty nóż. Będę musiał zamienić się z czymś. A w sumie to można wywalić, bo ja tutaj mam troszeczkę syfu, który jest zniszczony. To zostawię. Dobra. W sumie to te zepsute rzeczy to bym mógł sprzedać, wiecie co? Zostawić sobie kilka dobrych i tyle. Dobra, sprzedaj, zaraz zobaczymy. 21 dolców. To zostawię, bo to jeszcze jest troszeczkę, <laughs> troszeczkę ma jeszcze tej wytrzymałości. Gazrurka nie, to nie. To można sprzedać. Koktajl zostawiamy.
Interes?
Dobra, na razie musi to wystarczyć. Troszeczkę się boję do tego Raisa tam iść, bo no nie jestem zbyt dobrze tutaj wyposażony, a widzieliście, że miałem problemy nawet tutaj z pierwszą tą szajką, więc u Raisa może być jeszcze gorzej. No ale zobaczymy.
Gratulacje! Przetrwałeś noc. Szkoda, że nie udało się z twoją misją.
Może i by się udało.
Alfie cię szuka. Jest w warsztacie na dole.
Może i by się udało, słuchajcie, tylko że dostaliśmy inne zadanie i dlatego musieliśmy zniszczyć tą antyzynę.
No dobra. Słuchajcie, musimy skończyć w tym miejscu. Jak tam z czasem ogólnie jest? 20 minut, tak? No ja tam oczywiście musiałem jedno cięcie zrobić, więc wy będziecie krótszy troszeczkę odcinek widzieć. No ale okej, mam nadzieję, że następne odcinki będę robił troszeczkę dłuższe, więc jeśli wam się ten podobał, możecie zostawić łapkę. Ja was zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć.